Dzień dobry, witajcie. Ostatnio pojawia się coraz więcej suplementów diety dla niej i dla niego, dla kobiety i dla mężczyzny, dla dziewczynki i dla chłopca i dla jeszcze niezdecydowanych. Jest na przykład magnez dla prawdziwego mężczyzny i magnez dla kobiety. Suplementy diety są tworzone w zależności od potrzeb. Trzeba jeszcze poczekać, aż powstaną kolejne oferty. Na przykład jurny dzięcioł i pukasz jak szalony dla prawdziwego faceta, któremu konar nie chce zapłonąć. Czy na przykład eutanazol dla seniora na ból istnienia. Producent firma farmaceutyczna Schopenhauer. Natomiast, moi drodzy, trzeba zwrócić uwagę, że w pewnych sytuacjach wytwarzanie suplementów diety zawierających witaminy bądź albo lub składniki mineralne, albo jednocześnie witaminy i składniki mineralne, osobno dla kobiety, mężczyzny bądź dzieci jest uzasadnione. Jest to związane z tym, że zapotrzebowanie na pewne składniki mineralne u kobiet może być inne. Na przykład kobiety zwykle potrzebują więcej żelaza, zwłaszcza w okresie ciąży czy w okresie laktacji, ale także na przykład kwasu foliowego w tym samym okresie. Więc faktycznie utworzenie suplementów diety zawierających preparaty wielowitaminowe specjalnie dla przyszłych mam jest jak najbardziej uzasadnione, dlatego że zgodnie ze stanowiskiem Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego istnieje określone, zalecane dawkowanie suplementów czy różnych zawierających witaminy i składniki mineralne właśnie dla kobiet w ciąży. Na przykład witamina w postaci, na przykład kwas foliowy w ilości 400 mikrogramów na dobę. U kobiet w ciąży ta ilość powinna być, prawda, większa niż na przykład u mężczyzn, albo żelazo w ilości 15 mg na dobę. Także dzieci mają inne zapotrzebowania, najczęściej mniejsze na te witaminy i składniki mineralne, więc suplementy osobno dla dzieci jak najbardziej są uzasadnione. Ale w pewnych przypadkach mamy do czynienia z taką sytuacją, że nie trudno odnieść wrażenie, że chodzi tylko i po prostu i wyłącznie o to, żeby wyprodukować jak najwięcej różnych suplementów zawierających dokładnie to samo, być może w nieco innej dawce lub w nieco tylko zmodyfikowanym składzie, nie tylko po to, żeby faktycznie taka Grażyna, która idzie do sklepu, zamiast kupić magnez dla siebie i dla małżonka, dla Janusza, kupiła osobno dla siebie i osobno dla Janusza, no bo w końcu mamy magnez dla kobiety i magnez dla mężczyzny.
Jeżeli chodzi o magnez, to zapotrzebowanie na niego u dorosłego człowieka dotyczy i wynosi około 300-400 mg na dobę. Dotyczy to jonów magnezu. Natomiast faktycznie <clears throat> to zapotrzebowanie może być nieco więcej u mężczyzn, około 400 mg, ale także u osób intensywnie trenujących. Na przykład intensywnie trenująca kobieta tak naprawdę może potrzebować więcej magnezu niż Janusz siedzący przed telewizorem. W tym przypadku jednak problem polega na tym, że spożycie większej ilości magnezu, na przykład przez kobietę, czyli 400 mg, mimo że jest zalecane 300 mg, czy na odwrót, nie doprowadzi do żadnych negatywnych konsekwencji. To nie jest tak, że jak kobieta spożyje magnez dla faceta, to jej urośnie przyrodzenie. Albo gdy mężczyzna spożyje magnez dla kobiety, to mu urosną cycki. W tych preparatach nawet jest taka sytuacja, że tego magnezu nie ma 300 czy 400 mg, ale jest 15, 16 czy 20% dziennego zapotrzebowania, co już w ogóle poddaje wątpliwość sens tworzenia takich preparatów. Niektóre z nich zawierają jakieś dodatkowe składniki, które mają zwiększać płodność, takie jak na przykład maca, witaminy z grupy B, ale cynk, prawda? Ale żeńszeń, ale zwróćmy uwagę, że tutaj również mogą być one spożywane jednocześnie przez kobiety i mężczyzn, więc mówienie o magnezie dla mężczyzny czy dla kobiety, no jest po prostu według mnie jakąś pomyłką. Tutaj trzeba <clears throat> jeszcze zwrócić uwagę na to, że preparaty zawierające magnez w większych ilościach, podane w większej ilości doustnie, po prostu będą wywierały efekt przeczyszczający. Więc zdecydowanie większe prawdopodobieństwo jest takie, że dostaniemy biegunki, niż takie, że przedawkujemy magnez, spożywając go o 100 czy 200 mg więcej niż wynosi zapotrzebowanie. Aczkolwiek jest to możliwe w przypadku osób na przykład z niewydolnością nerek. Ale my tutaj mówimy o suplementacji przez osoby zdrowe. Nie zakładamy takich skrajności, a więc takich radykalności, że ktoś ma uszkodzone nerki. W takich suplementach zwykle zatem, które mają jednocześnie dostarczać magnezu, substancji działających korzystnie na potencję, poprawiać wigor, pamięć, koncentrację, jest wszystkiego po trochu, po tak 15 do 20% zapotrzebowania, także taki produkt ani nie dostarcza magnezu, ani nie działa na potencję, ani nie poprawia libido. Zwróćmy zatem uwagę na to, że suplementy diety to po prostu żywność. To nie są leki, nie podlegają kontroli Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego, w związku z tym w ogóle nie muszą działać. Przyjmowanie suplementów w pewnych sytuacjach jest uzasadnione. Tak jak powiedziałem, przez wegan, na przykład witamina B12 przez kobiety w ciąży, czy na przykład wtedy, gdy dostarczenie pewnych składników pokarmowych jest niemożliwe, na przykład jesteśmy gdzieś na statku na morzu od wielu dni, jemy same konserwy. Aczkolwiek suplement diety powinien być suplementem, a nie substytutem diety. Moi drodzy, podsumowując, nie dajmy się nabrać na magnez dla kobiet, magnez dla mężczyzn, ale faktycznie pewne suplementy specjalnie dla dzieci, czy specjalnie dla przyszłych mam, czy kobiet w ciąży mogą znajdować uzasadnienie, zwłaszcza jeżeli są to preparaty wielowitaminowe i zawierające wiele składników mineralnych, także nie trzeba kupować osobno każdego z tych produktów, co rzecz jasna byłoby na pewno dużo droższe. Moi drodzy, na pewno niepokoicie się tym, że ostatnio jest taki przyrost zachorowań na koronawirusa. Z tego, co słyszałem, jeszcze przez kilka dni może być więcej przypadków, bo będzie robionych więcej testów, ale później już ta liczba przypadków powinna maleć, ponieważ zmniejszymy ilość wykonywanych testów. Natomiast, moi drodzy, ja zazdroszczę Korei Północnej. Z tego, co przeczytałem gdzieś w internecie, tam wykryto tylko 10 przypadków koronawirusa. Do tej pory Korea Północna wykonała tylko 10 testów. Tam jest tak, moi drodzy, 1 sierpnia jeden przypadek, 2 sierpnia 0, 3 sierpnia jeden przypadek, 4 sierpnia 0. Tam naprawdę mają skuteczne metody walki z osobami zarażonymi, walki z koronawirusem. Dobrze, moi drodzy, pamiętajcie, żeby myśleć, nie dać się nabierać na różne reklamy i różne suplementy diety. Trzeba wszystko połączyć w jakiś ciąg przyczynowo-skutkowy i wyciągać logiczne wnioski. Ja Wam zademonstruję, jak może wyglądać taki ciąg przyczynowo-skutkowy. Zobaczcie, znowu coś narysowałem. Widzicie? To jest Kazik. Dlaczego Kazik jest śmieszny? Bo ma strój klauna. Co jest śmieszniejsze od Kazika w stroju klauna? Dwóch Kazików w stroju klauna. Dlaczego Kazik nie jest taksówkarzem? Bo nie ma rączek. Puk, puk, kto tam? Na pewno nie Kazik. Tak mniej więcej powinno wyglądać myślenie i łączenie wszystkiego w logiczny ciąg przyczynowo-skutkowy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.